W normalny dzień przeciętna piekarnia sprzedaje około 500 pączków, a w tłusty czwartek nawet 30 tysięcy. To średnia.
I coś jeszcze?
Dziękuję. W zielonogórskiej cukierni Rema na dziś przygotowano ponad 45 tysięcy pączków. Część z nich w nocy wyjechała do Niemiec i Holandii.
Tradycja to tradycja, zobowiązuje. Za tydzień jest popielec, więc dzisiaj trzeba, ale trzeba zjeść pączka. Jednego na łeb to minimum, uważam, a więcej to lepiej.
W cukierniach ruch.
Pięć innych, pięć innych i pięć
I pięć innych.
Cukiernicy prześcigają się w pomysłach na przygotowanie smakołyków. Oprócz tradycyjnych pączków z marmoladą można znaleźć pączki z różą, brzoskwinią i śliwkami. Tłusty czwartek to jeden z nielicznych dni w roku, w którym możemy sobie pozwolić na nieco więcej. Dziś znaleźć kogoś, kto nie skosztuje pączka, jest naprawdę trudno.
Dzisiaj jest tłusty czwartek, trzeba siebie zadowolić, rodzinę zadowolić i kolegów z pracy też.
3/4 Polaków deklaruje, że sięgnie po pączka lub faworki.
Sześć sztuk.
Dla siebie?
Dla znajomych i dla siebie.
<laughs> A ile tak dziennie pan potrafi zjeść tych pączków? No dzisiaj można sobie pozwolić.
Jeden w miesiącu, jest dobrze.
<laughs> Dzisiaj tylko jednego?
Dzisiaj dwa. Kolega więcej.
A pan?
Ja dzisiaj trzy.
<laughs> Tłusty czwartek to w kalendarzu chrześcijańskim ostatni czwartek przed Wielkim Postem, znany także jako Zapusty. Rozpoczyna ostatni tydzień karnawału.
Pączki są bardzo dobre, także dzisiaj jest ten jedyny dzień, kiedy można zjeść tak ogromną ilość pączków.
Jeden pączek dostarcza nam tyle energii, co 100-gramowy kotlet schabowy, a spalanie dostarczonej przez niego energii nie jest łatwe. Pączek mający 400 kalorii dostarczy nam energii na 46 minut szybkiego marszu, 57 minut mycia okien lub godzinę i 39 minut pisania na komputerze.
Nie, dwa ze śliwką, jeden z brzoskwinią.
Oglądając tego newsa, spalili Państwo nieco ponad jedną kalorię.